Leję do kubka fioletowy napój. Mój ziomek celny, tak jak nabój. Pliki mi do torby pakuj i przy tym nie wariuj, bo psujesz mi nastrój. Na moje oksy się nie wpatruj, tylko dalej mnie trój, bo chcę być toksyczny jak mój napój. Swoją bombę opanuj, weź się w to wczuj i moje poglądy uszanuj. Nie chcę więcej do zdrój, bo ja tego stylu król. Trafiam w punkt, z czego nie będzie ślub. Mieszam muchę z kolą, popijam to wodą. Ziomy tosty wznoszą, chłopy dary niosą. Spierdalaj z chujową pogodą, twoje ziomy nic nie pomogą. Ja je kuszę swoją urodą i charakternością szaloną. Moje mordy mnie chronią i nigdy nie zwolnią. Tempo podnoszą, moje wersy zabolą, nigdy się nie skończą. Lecę jak król, a ty jesteś żul, zwykły chuj. Weź mnie nie podchódź, bo cię żulem czuć. Weź mnie na scenę wpuść, pokażę ci przewóz. This shit is dangerous. Weź psę odpuść, niepotrzebny jest notariusz. To mój jedyny minus. Pewnie masz plany ze mną na wieczór. Jeźdź w pewnym ogniu, jak w licheniu obóz. Głęboki jak wąwóz, mój ziomek to jest Boguś. Leję do kubka fioletowy napój. Mój ziomek celny, tak jak nabój. Pliki mi do torby pakuj i przy tym nie wariuj, bo psujesz mi nastrój. Na moje oksy się nie wpatruj, tylko dalej mnie trój, bo chcę być toksyczny jak mój napój.